W systemie operacyjnym Windows jedenaście utrudniono dostęp do menu kontekstowego programu siedem zip. Zademonstruję. Chcę zaszyfrować bądź skompresować ten folder. W tym celu klikam na nim prawym przyciskiem myszy i nie widzę opcji programu siedem zip. Zatem wybieram Pokaż więcej opcji, odnajduję program siedem zip i dopiero w tym miejscu są wymagane opcje. Ta procedura jest skomplikowana, dlatego mogę posłużyć się sposobem znanym także z Windowsa dziesięć. W tym celu klikam na folderze prawym przyciskiem myszy, wduszam go i trzymam. Teraz przeciągam lekko w bok i zwalniam. Pojawiły się opcje programu siedem zip i na przykład utworzę archiwum. Archiwum powstało i w podobny sposób mogę wypakować archiwum. Łapię je prawym przyciskiem myszy, przeciągam w bok, zwalniam przycisk, wybieram menu kontekstowe, wypakuj tutaj.